Chyba zaraz lekcja. A, to se schowam. O. A chuj. Chuj, Bluetootha włączę, bo po co? Dobra. Dzień dobry.
Nie łazimy po główkach szyn.
A. Dzień dobry.
Przechodzimy tam. Dobry, dobry. Przechodzimy tam, gdzie są przejścia służbowe. Jeżeli takich przejść nie ma, tak, to przechodzimy w innych miejscach, jeżeli już musimy przejść. Przechodząc prostopadle do torów. Zasady przejścia są takie same jak przez ulicę, czyli lewo, prawo, ponieważ tych torów może być dużo, czyli to przejście może...
Co ty nie powiesz? Kurwa, kusi kamerkę włączyć, ale on mnie zajebie.
Nie słychać pana, ma pan mikrofon.
Pan chyba wyłączył mikrofon czy coś.
Popsuło się panu! O, i tyle w temacie.
Zaraz was tu